No, siemandero. Wujo Jimmy dawno nie było nic na tym kanale śmiesznym wrzucone. Także, a wrzućmy może. Uuu, Luke się zalogował. Ho, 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 Merry Christmas, Luke. Może coś to odświeży deck. Jak widzimy, Goblin G Evo plus rekruty Evo. Klasycznie ladder dwie trzy gry, dwa trzy razy szybkie plecy i zobaczymy, co Josh Shua pokaże. Supa cel. Ha, supa C, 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 L. Niech będzie cel, ale cel pal. Jazda z gościem. Rekruty first play. Y, o, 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 ho, ho, ho. Giantini będzie. Giant pewnie, jo. I annoying te bacy są jak cholera. What? I drag? Czy jak na to się mówi? I skeletony? I to jakiś będzie głównik chyba. Co tam jest? Ruda? Ruda. Oh my god. What is going on right now, guys? Czy on się wysprzęglił ze wszystkiego? Myślicie, czy jeszcze nie? W sumie nie wiem. Ale ja się wysprzęgliłem trochę. Ajajajajaj. No i co mam teraz zrobić? Przecyclujemy Rage, a? Nie podoba mi się już jego deck w ogóle. Nie wiem, co teraz zrobić. Zagram Prince'a. Może lepiej go, był Goblin Giant do zagrania. I wtedy byłaby ewolucja. Chociaż ewolucja tego Goblin Gianta taka sobie. Jakoś specjalnie nie oddaje. No może być teraz przypał przez duże P. P. Przez tego gówniany bac niestety i on to zaraz sklonuje. Idealnie powiedzmy, że to trafiłem. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze, dobrze jest. Jest git. Very nice to obroniłem. Oczywiście nic z tego nie wyszło. I on ciągle i ciągle będzie tak puszował mnie. Ten Electro Dragon będzie so annoying. Nie mam Voida ani nic takiego, tylko Phoenix na niego ewentualnie, ale to tylko ewentualnie. Dobra, Eli razy dwa za moment. Let's try. Mhm. No i co tu będzie wyglądało? Okej. Vamos. Zróbmy tak. Okej, ciekawe. Szkielety da na środek. Ma Evo chyba szkielety ogólnie. Ja mówiłem, że ma Evo. Okej. Oh my goodness. Nie, tego nie wybronimy, jakbyśmy chcieli. To teraz jest tylko odpowiedź, czy dostaniemy trójkę, czy nie. Nie no, trójki raczej nie będzie. Ale dajmy rekruty. Eee, próbujmy, próbujmy, próbujmy. Let's try, let's try, guys. No ale co ja mogę tu zrobić? No tam Pekkę jeszcze ma. Jezus.
No teraz Pekkę da. Ja muszę się pozbyć tego iDraga szybciej. Okej. Ruda. Okej, wspaniale to zrobił, jak on się nazywa? O, demo. Demolisha, ach, karamba. Jest, chociaż, chociaż jak jest tutaj zagrany, to mnie jakoś to nie martwi mocno. A jakbyśmy go skajtowali sobie delikatnie rzecz biorąc. Damy tu Rage'a. Co tu niestety nic nie wniosło. Oh, no, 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 no. No nice. To znaczy tak jakby nice. Prze... Nie, wygrywamy na spokojnie. On zaraz będzie coś tu dawał i klonował, bo tutaj już czuję... O właśnie, o właśnie. On się klonował to na bank. O, źle zrobił chyba. Albo ja zrobiłem źle. Wow! Wow! Wow, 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 wow. To było dobre. Okej. Dobra, żyjemy. Prince'a posłałem w bój. Yy, oczywiście bez sensu, no ale no co, co zrobić, no. Cholerka jasna, gdzie jest ten... No zobaczcie, Feniksa nam dałem z tyłu, jak on to wszystko psuje, ten Phoenix. Phoenix! Phoenix! Phoenix jeszcze raz, zrób coś, please, Phoenix. Do something. Something, please, Phoenix. Nie bądź taki. Cokolwiek, Phoenix, zrób, proszę jecie. Oho, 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 sklonuję. Alright. No problemo w sumie. Żyjemy, mamy też choć trochę H P przewagi. No łap to! Uderzył! Ha! Uderzył again! Again! And again! I mamy wina. Nice! pięć minut walki. To, proszę Państwa, nie było, nie było łatwo. Ale Josh został zjoshowany, zjamesowany. Jest win. R C mamy, wczoraj wbiliśmy na live'ie, chyba. Pamiętam. Eee, no, wiadomo, no co sobie musi być Ultimate Champion, ale do Ultimate Championa piu, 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 piu. Piu, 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 pa, pa Kamilek, teraz z pół obrotu. Piu, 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 piu. Ale ma nick fajny. Team, piu, piu, piu. O! Nie, czemu demo rzuciłem tak szybciej demo, ty ośle. Ale osioł z tego Demolishera, no straszny. Rzuci beczkę? Na szczęście nie. O, rzucił, patrz.
Piu, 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 piu. Musimy wyczaić, jaki ma budyneczek. Piu, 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 piu. Dobra, damy rekrutę, tak, bo możemy. Ale on princeskę i kontruje wszystko, nie mamy strzałek, nie mamy nic. Jesteśmy w czarnej dupie. Ale mamy kolejnego widza, dzień dobry. Widzu, napisz w komentarzu, który... O, Jesus Christ, guys. I on może teraz zagrać e, princeskę. Oh my god, dałem mnie nie w tą stronę. Na most. Ja bym dał, jak, jakbym grał, ale on... A, widzicie, dał, wiedziałem. Wiedziałem, że zrobił obóz. A! I zdążyłem przed drugim konektem princeski na towera. Very nice. What the hell, guys, is going on right now? Gdzie powstała agresja taka w ogóle tym chłopcom? Się tak... Ale on chyba się wysprzęglił ze wszystkiego w sumie. Trochę. Vamos. Vamos, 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 vamos na wieży. Na wieży on tam cztery Eli zmarnował. Chyba ma mało Eli. I jeszcze rybaci pomaga. Strzałki zostawiam. Rybaci, jak tam na zero H P. Rybak jaką robotę robi, ty. Czy, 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 czy muszę tutaj dobrze to zagrać, żeby mi tutaj... O, właśnie, kolega nie zepsuł nic. Na szczęście nie zepsuł. Na szczęście Jimmy jest pięknie tutaj wyszkolonym graczem Counter-Strike'a w Polsce. Piu, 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 piu. Ale ma nick fajny. Piu, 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 piu. O, o. A, haha, nie, nie musiałem nawet tego dawać. Ewo szkielety? Nope, ale mogą być. Zawsze mogą być, niestety. O, o. Wam. O, teraz, teraz szybko, szybkie, szybkie. O, lepiej. O, o. Oh my... O, nie no, mistrz klasy światowej jestem. Jestem najlepszym graczem w Polsce w tą grę. Nikt nie jest lepszy, lepszy, lepszy niż Jimmy. No takie jest true story, guys, to co ja będę mówił, no. James is the best of the best playa Counter-Strike Polska. Najlepszy w Polsce gracz Clash Royale to jest Jimmy. Jimmy Neutron. Proszę bardzo, rage na klatę. Czemu nie? Why not? Yes, we can. Strzałeczki jeszcze. Nic tam się już nie wydarzy dobrego, ale mamy wina. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Dobra, jeszcze jeden. osiem minut odcinek. Średnia oglądalność będzie pewnie z trzydzieści sekund. Josh kolejny. Już graliśmy z Joshem. Ile tych Joshów jest w ogóle? Co oni? O, szkielety i gang goblinów to nie jest jakieś dziwne połączenie w sumie. To albo się gra szkielety, albo nie gang, tylko gobliny, tak? A on jednak gra to i to. W I R T. Że tak powiem. W I E I R T.
Dobra, no nie, no wysprzęglił się ze wszystkiego chłop. No, ja muszę to zrobić. I must. Dorzuciłem sobie Raigini czy Chini. Spadł delivery. Ajajajajajaj. Ajajajajaj. Ej, jak, jajajajajajajaj. Easy peasy, lemon squeezy. Let's, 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 let's play. Let's play, let's play together. No jeszcze ten goblin w towera poszedł? No co to było? On ma drilla, a ja zagrałem demo. To było głupie. O, jeszcze nie trafiłem strzałkami. Żartowałem, zawsze trafiam. Dobra. Bank nice. Nice. Pan jeszcze musiał dorzucić. Upsi. Oh, Jesus Christ. Uff. Troszkę miałem ciepło. Troszkę miałem pe pełne, pełne gacie, ale jednak. No nie da z przodu Gianta, nie może. He can't. Dobra, mógłby, ale spokojnie. Nie ma już Evo szkielecików, to jest yy, nice informacja dla nas. O, o. Zagrał gołego Gianta z pacami na ewolucji. I co on chciał tym osiągnąć, guys? Umówmy się, co on chciał tym osiągnąć? Bo nie wiem, w sumie. Może i coś chciał, no ale... Chyba mu nie pykło. Chyba nie. To już to tu rzucę. Po prostu, bo mogę. A już myślałem, że leci Evo ten drill, nie? Ale nie, nie, to, to nie ewolucja. O, piękny zapis z mojej strony. Nie przejmuję się tymi szkielecikami na prawej stronie. Bang, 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 lucky look. <laughs> Na koniec odcinka trójeczka. Zrobimy to. No panowie, jak robimy trójeczkę na koniec odcinka, no to dab, dab, dab. No muszą być łapki w górę i komentarze i subskrypcje i wszystko, co może być. No. Easy peasy, lemon squeezy, trójeczka z gościem. Także brawo Jimmy, Neutron. Zaczęliśmy na pierwszym stepie, jest czwarty. Przed nami jest Patryk, a Reker jest z nami i Sunshine jest pięterko niżej, pod nami. Luke kiedy U C, nie mam czasu, olo. Ok, guys, dziękuję ślicznie za odcinek. Oto dek, zostawcie łapki w górę, komentarze i miłego dnia. Pozdro.